Cześć, jak się macie, tutaj P L K, Damian, witam was w dziewięćdziesiątym dziewiątym odcinku FIFA czternaście Ultimate Team. Zrobiłem sobie drugi skład, jednak najpierw wprowadzę kogoś innego do no, mojego głównego składu. Pani, jeszcze zawodników nie sprzedałem, jak coś ze wczorajszego pack openingu, jednak za Kakę wchodzi... Dum, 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 Kaka! Inform! Zobaczymy, jak się spisze w tym składzie. W drugim strzelił mi dwie bramki w jednym meczu, czego byłem zadowolony. Czułem różnicę, jeśli chodzi o siłę strzału, ale to była bliska odległość. Mała odległość, więc drugi skład. Dum, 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 dum. Ronaldinho, Kaka, Seedorf, Alexandre Pato, Felipe Melo, De Jong. Jako, De Jong, De Jong, De Jong, De Jong, jak cokolwiek. Czemu nie mogę na Abate przełączyć? A, mogę. Abate, Juan Jesus, Naldo, Felipe Luis oraz Kakerdida Inform, czyli mamy trzy informy i zobaczymy, jak się spiszą. Seedorf ma niesamowite strza-, podania, osiemdziesiąt dziewięć, dribbling osiemdziesiąt sześć, cztery gwiazdki sztuczek, Ronaldinho również powraca. No ze względu właśnie ten skład, że chciałem zagrać Ronaldinho i przy okazji mamy tutaj taki powrót A C Milanu, jeśli chodzi o tą główną czwórkę. Seedorf obecny, Seedorf, Seedorf, Seedorf chyba się mówi, obecny trener, Ronaldinho grał, Kaka grano i Pato nie tak dawno temu grał jeszcze, chyba tam dwa lata czy tam rok temu. Więc wracamy do Ligi Trzeciej. No właściwie sobie nawet stroje Milanu ustawię. Dida również na bramce, no jak mogłem zapomnieć. Jestem ciekaw, jak się spisze, bo jakby nie patrzeć, wysok-, wysokiego overallu nie ma, no ale warto go przetestować. Dobra, widzimy się, jak będę, znajdę rywala właściwie. U, Beast Mode, a pewnie Benteke i inni, dobra. Nie będzie się mylić, to jest ciemny kolor. Dobra, nie, niech już tak będzie, chciałem poczuć moc Milanu. Ale tak czy siak, poczuję ją bez strojów. U, ocena osiemdziesiąt pięć, więc wątpię, że zobaczę Benteke. O, no i to jest Beast Mode, jakiego oczekuję. Wow, wow, Rooney oraz Van Persie, David Silva, Yaya Touré, Navas, Willian. A ciekawy, ciekawy, bardzo, ale to bardzo mocny skład z Barclays Premier League, jeden z najlepszych, jakie można zbudować właściwie. Więc zobaczmy, co nas czeka w tym meczu. No, nie, bra-, nie brałem pod uwagę informów, jeśli chodzi o najlepszość. What? Filipe Luis, Pato, tam widzieliśmy wychodzącego bramkarza. Aleksandra, Pato, Ronaldinho! No, przepraszam, przepraszam, ale no nie mogłem się oprzeć. Jeszcze mamy piłkę z Seedorf na skrzydle. Clarence dość ojeny, co to było? Jesus, no jeny, jeny, jeny. No cóż, piłka przez obrońców i aż trudno byłoby chybić. jeden zero w, w dwudziestej ósmej minucie. Spokojnie, muszę się rozgrzać. David Silva, Dida ryzykownie. No nie, to, to jest już zbyt duże ryzyko. Van Persie, och. Co ja zrobiłem? Dlaczego? Co ja sobie myślałem? No, teoretycznie, gdyby Nelson Dida rzucił się po piłkę, podszedł bliżej do obrońcy, to byłaby szansa, tak no Van Persie. Choć tam nieważne.
Taka puh, trzy zero Van Persie. To nie jest dobry start, to nie jest dobry start. Ale pamiętajmy, pamiętamy finał Ligi Mistrzów. A C Milan kontra Liverpool. River, Liverpool też przegrywał trzy zero, to jest przykład, którego użyłem już milion razy, ale jednak dzisiaj, o tak, Ronaldinho, jak widzimy, powraca w wielkim stylu. Seedorf, o, on, on też próbuje. What the hell? Rooney! Fuck! No jakim cudem Abate nie był w stanie... Nie! No nie ukrywam. Wydaje mi się, że ten wynik jest niekorzystny. Dwa razy Rooney, dwa razy Van Persie oraz raz Jesus Navas. O, ku mojemu zaskoczeniu mam większe posiadanie piłki. Okej. Okej. Ronaldinho, wystawiona piłka, Mel! Co? Co? Ja pierwotnie miałem Gustavo w tym zespole. Wyrzuciłem go, bo Melo ma lepsze strzały. Okej. Touré, o, niestety, niesamowite uderzenie z dystansu. No to jaja sobie walnął, kurde. sześć zero. Trafię coś, trafię coś, postaram się. Muszę poczuć ten skład, wiecie, wiecie o co chodzi. No to na dokładkę mamy jeszcze rzut karny. Nieudany ślizg obrońcy, żółta kartka dla Naldo, dobrze, że nie czerwona. Nie mogę sobie pozwolić na jego stratę. Van Persie czy Dida? To jest dobre pytanie. Robin Van Bueny! O jeny! Niemożliwe! Dida broni rzut karny! Znaczy, chodzi mi o to, że niesamowita obrona, a nie, że wow, Dida obronił. Bo nie obronił. E, tam tylko sześć zero, co, co to jest? Co to jest? No, no jak widzimy, Dida się wyróżnił ze wszystkich, a były sytuacje. Były sytuacje, pięć strzałów, cztery celne, no. Klasyczny start w lidze trzeciej. Jednak dobra, teraz zagramy głównym składem, czyli Balotelli oraz Lewandowski. I zobaczymy, jak tam. Właściwie jak, jak mi pójdzie. O, o, o. A nie, proszę, proszę, mamy hybrydę. Ciekawa. Okej, Wellington. Chyba pierwszy raz albo drugi gram przeciwko niemu. Sam nim grałem kilka razy. Panie i panowie, wielki, stary, dobry, no czy dobry to nie wiem, ale stary też nie wiem. Jednak Wellington, miło cię zobaczyć w zespole rywala. Leandro Damian. Miranda, Balotelli, o ja! Jak? Dobre zagranie. Gustavo no, pokazał swoją moc i Lewandowski, tak jest! Nie mam pojęcia, co robili obrońcy, wiem, co robiłem ja. Ja wykorzystałem sytuację i ja zdobyłem bramkę przy pomocy Lewandowskiego. jeden zero.
Odchodząca piłka, tak jak miałem w planach, tylko miałem lepszy plan. Miranda, a zaczarował, niepotrzebnie, niepotrzebnie Fernandinho, już wyprowadzona kontra Xabi Alonso, zagranie do Wellingtona, już rozpoczyna się rajd Fernandinho, Piszczu powstrzymuje, ojeny. Nie, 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 tylko nie ten kolor, tylko nie ten kolor, o którym myślę, jeny, oj, czy nie, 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 nie tak miało być. No jeny, sam się już potknął, czerwona kartka dla Piszczka, no to... To jest najboleśniejsza z możliwy, możliwych strat, tylko nie Łukasz. I jeden jeden. Ju, już czujemy jego stratę. Kurcze pieczone no. Alonso, ho ho. Pato na dwa do jednego w czterdziestej drugiej. Filipe Luis nie wierzy, Courtois również nie wierzy. O czym myślałem? No nie wiem, choć myślę, że nawet gdyby golkiper był w bramce, nic by się nie zmieniło. Szybka odpowiedź i oczywiście Balotelli, czterdziesta trzecia minuta, stary Mario powraca. Mamy remis, o tak, nie, to miał być deal with it. Zobaczmy, wyprowadzenie to świeżo po rozpoczęciu, wyprowadził i boom! Jeszcze otarła się o słupek dwa dwa, hehe. Dobre wystąp! Kto tym razem? Kabaj. trzy dwa w czterdziestej drugiej. Są emocje, no, są emocje, są gole i to się liczy. Powrót, no i tracimy. Tutaj moja ewidentnie wina, fatalne zagranie Mirandą i boom, nie miał szans. Pierwsza połowa kończy się wynikiem trzy do dwóch, dwa razy Pato, Kabaj, Balotelli, Lewandowski, czerwona kartka, Piszczka. No muszę zmienić trochę ustawienie, bo jednak ten brak trosz, troszkę boli. Jest odsłonięte skrzydło, mam jak... Abate, nie, już wolę tam tego. A może Krychowiak? Niech zaszaleje. Choć będzie wolny, ale co tam. Choć nie, to nie ma sensu, niech Gustavo po prostu tam będzie. Ej, wow, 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 Pato hat-trick! Niemożliwe! Co za podanie! A teraz to odczuwam <laughs> brak Gustavo. O, chyba będę musiał jednak wprowadzić S P D. O, pięć. O co tu chodzi? Nie rozumiem. Błaszczykowski będzie oczywiście petarda! Kuba Błaszczykowski, kolejny gol. A to zwiastuje, że z pewnością zobaczymy jeszcze jedną bramkę, ponieważ Błaszczykowski jak strzela, no to parami. Błaszczykowski, czyżbym szybciej niż myślał? Błaszczykowski oczywiście! pięć cztery, niemożliwe w dodatku w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. No nie... To jest zabawne, że jednak to się sprawdza, że Błaszczyk... A może ja sobie to wmawiam, że jak już muszę, że po prostu muszę strzelić. Jak widzimy, się to spisuje ponownie. Wyśmienite wykończenie prosto w górny róg bramki. pięć cztery, jeszcze jeden gol. Filipe Luis, to może być ta sytuacja. Balotelli walczy, no i...
Jaki faul! To była czysta, najczystsza z możliwych walk. A ten gwizdże. Lewandowski, Balotelli, czy to będzie to? Balotelli, Balotelli nie poddał się i zdobywa w osiemdziesiątej siódmej remis. Już myślałem, że będzie patrzył po prostu, jak ta piłka przed nim leci, ale jednak Valdez za pierwszym razem, no jakoś to tam obronił. Za drugim nie miał już kto obronić. pięć do pięciu. Ła, nie, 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 pod, nie o to walczyłem. Oh, what a man. Nie, wow, Courtois! Courtois i niemożliwe! Niemożliwe, widać, że wczuł się, wczuł się w ten mecz, walczy do samego końca i nie pozwala rywalom na zdobycie kol... Nie, nie wierzę! Nie wierzę, niesamowite! I czy to będzie ostatnia akcja? Błaszczykowski już, już biegnie, zagrywa, biegnie dalej, zagranie górą, piękne zagranie, Str- piękna strata, szybkie zagranie i niestety dupa. Nie wiem, ile razy powiedziałem zagranie, ale gdybym zwolnił, gdybym na spokojniej to zrobił, to kto wie, może byśmy wygrali. Ale tak czy siak sędzia jeszcze nie gwizdże. Jest nadzieja, nie ma nadziei, ale tak czy siak. No nie ukrywam, ciekawy mecz, ciekawy mecz. Ostatecznie remis, przegrywaliśmy i to dosyć mocno, ale jednak udało się zwyciężyć i jestem z tego faktu... Nie, nie, nie wygrałem. Jednak pięć do pięciu, jestem szczęśliwy. No, przegrywałem, jednak udało się uratować. No to cóż, coś na czas na ostatni mecz. Pierwszy przegraliśmy, drugi zremisowaliśmy, no to trzeci przydałoby się wygrać. Jak coś mi nie wyjdzie granie w tych strojach Milanu, sobie muszę te złote chyba ubrać i... O proszę, znów Brazylia, znów Pato. Na napadzie Diego. Hmm, hmm, hmm. Tylko gdzie ten Kaka, tak patrząc na nazwę tego składu? Chyba że nie chodzi o Kakę jako zawodnika, tylko jako kupę. A nie, jest na ławce, o szacun. Raczej nie ma spalonego, jest strzał i od razu gol. Jak widzimy w szóstej minucie rozpoczyna się to idealnie. Lewandowski, kolejny gol dla naszego zespołu po asyście Balotelliego. Kaka, pole karne, ale och, okropny strzał. Lima, o jednak, jednak myślałem, że podam. Szacun, wykończył to sam. jeden jeden. Błaszczykowski, można rzec, że już klasycznie zagranie do środka, Kaka dobiegł, ale... No ale... To pierwsza piłka miała być, wymarzony strzał, Kaka, lewa noga, gol, ale... Niestety nie. O. No tego akurat się nie spodziewałem. dwa jeden. E, dwa jeden, tam wyrównałem przed, przed chwilą z dwóch do pięciu, to co to dwa jeden?
El Shaarawy, o proszę! A jednak trafił! Właściwie to widziałem, że ten strzał zostanie obroniony, bo... No, najmoc- do najmocniejszego, znaczy był mocny, no jak wleciał do bramki to był mocny, ale to jest już klasyka. Stefan strzał z dystansu, gol. Zobaczmy tutaj sobie przerolował, no i boom! Trochę dziwna interwencja Diego Alvesa. Ale cóż, to, to jego sprawa. Holy! No to teraz Hulk zaszalał. I koniec pierwszej połowy, dwa do dwóch, no nie ukrywam, nie jest łatwo. Jednak będę się starał wygrać ten mecz, bo to jest cel. Wygrać, po prostu wygrać. I cóż, przy okazji taka mała zmiana, za Kakę wejdzie Luis Suarez. Suarez już nasytuje, o Jezu. Luis. Co cię gryzie, powiedz. Crap, niewykorzystane sytuacje kochają się mścić. Pato pokazał Suarezowi, jak to się robi. trzy dwa. Wow! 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 Nie ma słów, by opisać to uderzenie Diego na cztery do dwóch w siedemdziesiątej trzeciej. Niesamowity strzał z dystansu. Prosto w okno. Suarez będzie... Oczywiście, że jest! Piekielne uderzenie zewnętrzną częścią stopy. I mamy trzy do dwóch w siedemdziesiątej ósmej. Teraz wystarczy... Znaczy wystarczy, to brzmi jakby to było łatwe. Po prostu trzeba wyrównać. A możliwe, że to będzie szybciej niż myślałem. No pochopna decyzja, a było tak pięknie. Już na czas, już na czas. Ja to wykorzystam, El Shaarawy. Daleki wykop. No ale Lewandowski nie jest szybszy od Filipe Luisa, by to przeszło. Podanie do bramkarza. Niestety, to jednak będzie porażka już. Nie ma szansy. Gwiszcz, to nie ma sensu, ale jednak Courtois się nie poddaje. Wybi... Niech, niestety. Jest ciężko, no witamy ponownie w lidze trzeciej, jednak będę robił wszystko, by się w niej utrzymać ze względu na to, że no spadając do czwartej i tam wygrywając wszystko, niczego się nie nauczę. Tutaj było naprawdę blisko. Teoretycznie teraz odcinek powinien się skończyć, jednak yy, jako że nagrywam wszystkie mecze, jakie gram, postanowiłem, że ten wam jeszcze pokażę, żebyście jakieś gole zobaczyli. No jak widzicie, skład przeciwnika niesamowity. Matuidi, drugi inform, Robben, Lewandowski, no po prostu wow, jednak to mój Lewandowski rozpoczął ten mecz, w razie czego jest to puchar, pierwszy etap, więc tak tylko. Kurde, ogółem byłem zaskoczony, że wynik będzie aż taki, jak zobaczycie, jednak Balotelli ładnie biegł. I zgadnijcie, co zrobił. O, a, racja, sorry, źle fragment wyciąłem. Znaczy, czy źle to zobaczyć? I właśnie o co tutaj chodzi, bo gdyby nie to, że zrobiłem coś innego, to bym wam tego nie pokazywał.
Chciałem naprawdę wykorzystać Suareza, niezły gol Dawida Luiza, nie? Więc postanowiłem, że połączę Balotelliego, Suareza oraz Lewandowskiego. Udało mi się to zrobić. Pewnie nie jest to najbardziej kreatywna hybryda, bo składa się z Serie A, Bundesligi, po dwóch z każdej ligi, czyli Lewandowski i Shaarawy, Błaszczykowski, Lewandowski i reszta to Barclays, David Luiz, Kabul oraz Sako. Jednak mam zamiar kupić Kompany'ego. No jak widzicie, idzie nawet dobrze. Formacja trzy pięć dwa na S P D jest Lucas Leiva oraz Gerrard. Musiałem wybrać dwie osoby z Liverpoolu, ponieważ inaczej Suarez nie miałby pewnego zgrania i w razie czego Luiz gra na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego i według mnie się sprawdza, tylko jestem ciekaw, jak spisze się po prostu formacja z trzema obrońcami w sezonach, bo jak widzicie, no ten mecz był dosłownie do jednej bramki, tylko znaczy jak zmieniliśmy połowę, no to oczywiście zmieniła się bramka, do której bramki zdobywałem, jednak jak widzicie, Luis Suarez ponownie jak już zdobywa gole, no to ładnie technicznie, choć wcześniej też trafił zewnętrzną częścią stopy, co doceniam, jednak ja właśnie chcę mieć go do takich pięknych, finezyjnych strzałów. Teoretycznie Kaka również się sprawdza, ale chcę szukać takich nowych gwiazd. O ile Suarez do najnowszych nie należy, tak właściwie wygrałem nimi Balotellim ligę, dzięki że za przypomnienie mm, w FIFA trzynaście, tak jednak to fajnie go zobaczyć ponownie. Ostateczny wynik osiem do zera, oddałem blisko trzydzieści strzałów, było ich dwadzieścia osiem i fajnie było widzieć, że większość z nich była celna. Wysokie noty dla wszystkich. David Luiz zawodnikiem meczu, spodobał mi się, nawet z gola z główki trafił, a wcześniej go używałem, to w ogóle nie chciał skakać. Zobaczymy jutro, jak wyjdzie w praniu, mam na myśli w lidze, bo dla mnie liczy się najbardziej liga. No cóż, no widzicie, dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery, celne posiadanie piłki mniejsze. Ja dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam, cześć!